Wakacje kredytowe dla Frankowiczów. Brzmi to dobrze, jednak kredytobiorcy frankowi są wyłączeni z ustawowego programu wakacji kredytowej. Czy jest zatem inny sposób na oddech finansowy od rat? Frankowicze mogą nawet więcej. Mogą pozbyć się swojego wadliwego kredytu na stałe, jednak to wymaga skierowania sprawy do sądu i uzyskania korzystnego wyroku w zakresie stwierdzenia nieważności umowy kredytowej. A postępowania sądowe mają swoją dynamikę i średni czas postępowania to około trzydzieści miesięcy. Niemożliwe? Oczywiście, że nie. dziewięćdziesiąt osiem procent spraw jest aktualnie wygrywanych przez Frankowiczów. Natomiast grupa kapitałowa Votum może pochwalić się nawet stuprocentową skutecznością w przypadku niektórych banków. Czy zatem jest inny sposób na zawieszenie spłaty rat? W tym zakresie wypowiedział się Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. W wyroku z dnia piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku T S U E wskazał, że frankowicze mają prawo wnioskować o zaprzestanie spłaty rat na czas trwania procesu. Oczywiście taka czynność nie zostanie wydana automatycznie. E, wymaga skierowania wniosku do sądu i dopiero w przypadku pozytywnej decyzji frankowicze mogą zaprzestać spłaty rat do banku do zakończenia postępowania sądowego i spokojnie oczekiwać na korzystny wyrok.